Serdecznie witam wszystkich. O, strasznie na słońcu. Tam odpalił jeden masłowy. Bo w większości już maluchów już są na dachu. Ten się odpalił tam. No i zobaczymy. Troszeczkę wypuściłem je. A tutaj jeden z Anglików siądzie. A to masłowe to też. Gdzie to? Nie mogą sobie poradzić. Gdzieś widziałem, że o, to masłowe tutaj. To maluchy są. Widziałem, że gdzieś Budapeszt odleciał i jeden tipler z zagłębiaków. No i tak, wiaterek jest dość taki, no to latuje daleko. Tam to poleciało tam. Ale to nie są takie głupie gołębie. I fuk. I jest. Ej. No i będzie spadł z drugiej strony. Śliskie są te gąsiory. Im się niedobrze siada. Ale jeszcze nie ma Budapeszta. Gdzieś Budapeszt odleciał. I nie wiem, gdzie on jest. Budapeszt i jeden tipler, taki zagłębiaczek. Malutki. Gdzieś to mi to odleciało. Ciężko. O, następny. No i co? Będzie coś z tego. Żeby tylko nie potraciły się młodziaki. Przekręciło go, ale skrzydła ładne. Ładne. No i fajnie. Tak mają te gołębie się zachowywać. Na ładnych skrzydłach, na takich długich skrzydłach. Nie wiem, czy właśnie czy nie ten grochowy, co miał z okiem takie. Przypauzuję, bo nie było mnie długo i piszczą mi tu kurczęta, muszę im dać coś do jedzenia. Za niedługo to mnie buty mi podziubią, bo tutaj łażą. Ale najbardziej mnie zastanawia, że tego Budapeszta i taki jeden malutki tiplerek wyskoczył, bo na razie wszystkie są otwarte, mają wloty tutaj te i nawet jak się pomieszają, to nic nie szkodzi. Po prostu nic nie szkodzi. Później na wieczorem je poprzekładam, ale fajne są kocurki. No i jeszcze tak, na razie niech się oswoją z tym dachem, z tym takim, jak się tak poderwie tak delikatnie, to akurat za mocno i nie ma ich. Tego tiplera to maluszek był taki i I Budapeszta też nie ma. A te jakby tak siedzą. No zobaczymy na koniec dnia, żeby tylko nie pogubiły się, nie potraciły się. Ale takie fajne niektóre są. I na skrzydłach i takie to masłowe. A z drugiej strony musi być. One tak jeszcze tak nieobyte z tym wszystkim. I tak No zobaczymy. No ale na razie muszą się tak porozglądać troszeczkę, co tu się podziało. <clears throat> Jak będę miał chwilę czasu, to chciałem właśnie im zrobić krzyżaki, żeby miały więcej wyżej wylatywać. I zawsze to tak... No to też fajne, to takie grochowe, to jest taki... Żeby się miały gdzie przelatywać te gołębie. Zawsze gołąb lubi na samą górę wylecieć. No to jakby się założyło krzyżaki, no to chętnie będą tam siedzieć. Dobra, ja teraz przypauzuję, bo tak jak mówię, muszę jeszcze się rozglądnąć, gdzie ten Budapeszt z tym tiplerem odleciały. No to widzę, że jeden jest dwa, trzy Angliki tutaj są. I ten Zagłębia gdzieś tam widziałem, bokiem gdzieś poleciały. No zobaczymy. No, ale jeszcze do końca dnia mają trochę czasu. Także na spokojnie, na spokojnie coś tutaj sobie podolatują. To są mądre gołębie, te Budapeszty, to wszystko, tylko że ten pierwszy młody z Budapesztów, on mocno przerośnięty był. No, w sumie ten tipler tak samo jak wylazł, to niby był maluszek, ale one się zrywają i no i ogień do góry. No i nie ma. Zobaczymy później, <clears throat> co tu się będzie podziało, bo tu już następne Budapeszty poschodziły. Jest, widziałem ich 4. No to dziś, jutro będą przekładane. O, powiedzmy ten początek, gdzie one są? O, może wlazły tam z powrotem. Bo nie widzę ich. Gdzieś tutaj były te maluchy. No ale później zobaczę, tego zerknę. Teraz dam kurczątkom tylko jeść i zerknę właśnie te Budapeszty. A tu jest jeden. Tu jest jeden. W sumie ogólnie ich jest 4. Znaczy 4 do przełożenia. Już powiedzmy już, no tak, żeby jeszcze coś sobie tak podziubało. Niektóre takie fajne, na bielutkiego ogonka. Może tam z tyłu są, nie widać ich.
No im zostało tyle jedzenia, sam owies i jęczmień może. A woda, dziś akurat do wody trypoflawomina, drugi dzień. Ja uważam, że lepiej jest dawanie właśnie przez te 3 dni tej trypoflawominy, bardziej to jest skuteczne niż dawanie, kropelkowanie do dzioba, bo lepsze to działanie ma. Takie moje jest wrażenie, że lepsze takie właśnie działanie jest, jeżeli się podaje tą trypoflawominę. Ogólnie nie ma żadnego problemu, także że nie to, że jakieś tam są jakiekolwiek objawy. Nawet tutaj chyba ten grochowy, a tu jest ten grochowy. Jeszcze ma trochę oko za tego, nawet mu nie zakrapiałem, a oko już mu się, bo to jest ten grochowy. I już to oko mu się coraz tego, musiało go strasznie, bo stosunkowo do tego co było, tam jeszcze mruży jeszcze, może tak mocno, ale to był podziobany i wszystko jest pod kontrolą. Także przypauzuję, muszę się rozglądnąć, bo za tymi tujami to nie widać. Widziałem, że w tamtą stronę gdzieś tam podleciały te gołębie. Będą się kręcić tutaj za chwileczkę, zaraz będą, no bo to dla nich to jest nowość. Takie loty, robienie takich lotów. Wczoraj obcinałem jeszcze z tamtej strony, <laughs> tuje i drabinę sobie przełożyłem przez tego i tak została. Przez tuje już mi się nie chciało zabierać tak dookoła. No także <clears throat> pauza i za chwilę się włączę. Zobaczymy tam do środka, co tam się dzieje. Dam im w sumie jeszcze tam do jedzenia. No i widzę, że gryty też już mocno to przegryzły. Także im tam dosypię. Także pauza. No i na tą chwilę brakuje jednego Budapeszta. Teraz właśnie przyleciał Tipler. <laughs> A tamten był mocny, <clears throat> największy młody. Tak jeszcze patrzę, co tutaj się dzieje, ale największy młody i najsilniejszy taki. I przetrzymany troszeczkę był ten gołąb, ale nigdzie nic nie widać. No zobaczymy jeszcze. A te siedzą tak sobie na dachu i one się tak mniej więcej opatrzą, co tu się dzieje. A te dostały grytów i od razu są w grytowniku. Tym młodym tak samo muszę <clears throat> właśnie naszykować grytu. Ale one będą miały już taki inny. Troszeczkę tak z węglem, tak dla tych młodych może takie lepsze. Dziś akurat młode, znaczy dziś mają trypoflawominę, ale wczoraj miały elektrolity. Chyba Elektrowet z Centrum Zdrowia Gołębi, bo no te młode, żeby po prostu się nie odwodniły, a O, tak więcej to, ale widać. <laughs> Tu jest, widać kondycję tego, tu widać te młode. Aż podejdę nawet bliżej. Bo ten zagląda, one tutaj chcą wchodzić. Wyszły tamtędy, a chcą wchodzić tutaj. Będzie chwilę troszeczkę przejścia z nimi, bo to jest takie fajne, niektóre takie, tutaj takie było jedno, bo tu są dwa. Teraz te Budapeszty, jeden taki był ładny na białym ogonku. A tu jest cała para rodzeństwo. A jakie fajne. I tu i tamten drugi. Tamten drugi jest tam. No tyle co te wyjadły, a tamten taki fajniutki tak samo. Taki ładniutki. No obydwa. To są dwa i dwa są gdzieś jeszcze. Tutaj wyszło tak samo jedno takie grochowe. Widać przy grytowniku jakie wojny są. Tej parze zabrałem młode, przełożyłem po inne tam gołębie. No i cały czas, teraz już tak na bieżąco cały czas gołębie schodzą. Ledwo się tutaj coś tam poluźniło, no to z powrotem następne. Schodzą młodziaki. Ten sobie tam chłopacy odebrali, a reszta będzie trenować. Reszta będzie trenować. A jak widać, gryt mają cały czas. Wbrew pozorom cały czas mają co najmniej co drugi, maksymalnie co trzeci dzień mają te wymieniane gryty i wsypywane takie, powiedzmy, takiego półkubka. Półkubka tego do widzie takim litrowym. I wsypywane mają cały czas. No i jak widać, jakie jest zainteresowanie tymi grytami. Jednak ta ilość karmy stosunkowo tego potrzebują jednak tych minerałów dużo teraz w okresie karmienia to bardzo dużo te. One tam będą łazić teraz mi po daszku. One takie, zobaczymy, no kilka dni na pewno potrzebują tak, żeby się przyswoić. I to tak samo. Młodziaków poschodziło tak samo, dość sporo.
No tamten jest fajny. Ten taki oj jak to, na rudych pasach. Ja nawet bym powiedział, że on ma taki potrójny pas. Zobaczymy, co się z niego będzie udało zrobić. Ale taki fajniutki. Tutaj ich jest cztery takie. Tu jest następny. No taki ładnych tych skrzydłach jest. I za niedługo już one już są takie do... Jeszcze może kilka dni. Dzisiaj jest piątek, o, to się poderwało, takie grochowe. One takie właśnie, żeby one tak się tak latały, żeby one się przyswoiły do tego dachu. Ale wróbel mi przyszedł na dach. No ale nie chcą tam, do siebie tam. Przecież były już tam kilka dni. I one bardziej, o, tak jak ten tipler, to one chcą zalatywać tutaj. Tu, gdzie się wychowały. Będzie troszeczkę ciężko. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to się uda. Najbardziej to mnie martwi, że tego Budapeszta nawet nie widać go nigdzie. On już tak fest siły miał w skrzydłach. To nie wiadomo, gdzie on wypucował. Trochę wiaterek jest taki na zachodni wiaterek, na wschód w sumie. No ale tu nigdzie nie widać. Nigdzie. Poszedł mocno te gołębie, troszeczkę przetrzymane te gołębie. No zobaczymy. Takie to jest. Zaraz się biorę, jeszcze muszę wziąć i poukładać obrączki. Bo te co obrączki, co tu przychodzą, to są w woreczku. I za duże zbliżenie. I tutaj mam potem wieczko pogrycie. I muszę je właśnie poukładać numerami, jak tutaj sobie to, no to... A obrączki takie, moim zdaniem fajne, nawet ładnie czytelne są te obrączki. No i muszę właśnie, tu są takie, nawet ta fajna, bo ja go to ostatnio od Michała zabrałem obrączki, te takie zwykłe, no to te na przykład taki, nie wiem, czy to patyk taki, gdzie można sobie ułożyć, no i po kolei tu jest zapinka taka, że nie mogą, że nie wyskoczą te obrączki, takie fajnie pomyślane. No i ułożyć sobie tutaj taką serię 20 obrączek, zawsze to jest przy obrączkowaniu łatwiej, szybciej, jak się ma chwilę czasu, no bo te adresówki, co przychodzą, no to tak, no luzem, no i trzeba je po prostu przedtem to było na jakimś sznurku, a to jednak taki podajnik do obrączek fajnie to wymyślane jest, że tu można sobie chwycić i obrączki sobie po kolei numerami poukładać, żeby można było swobodnie sobie ściągać, nie? A tak tutaj jest zabezpieczenie takie.
No także a obrączki, no tak jak mówiłem, no takie moim zdaniem, takie przede wszystkim czytelne. Ładne, takie masywne te obrączki. Rok, numer telefonu i numer obrączki. To w sumie najważniejsze, bo to tak później jest fajnie gdziekolwiek zapisać te gołębie, no to jest numeracja jest no bardzo ważna, nie? Przy zapisywaniu pochodzenia gołębia, tak żeby mieć w kajecie gdzieś tam zapisane. U mnie z roku na rok jest zapisywane, nieraz chłopacy jak ci co zabrali, to dzwonią i pytają się i ja no chwilę mi to nieraz, bo to nieraz dwa tego znaleźć zeszyt i w tym zeszycie wszystko jest, tak powinno być w każdej hodowli. I tak to właśnie jest. No. O to fajne, na skrzydełkach fajne to siwe. No one jeszcze chwileczkę tak, żeby, to, bo powiedzmy to jest takie, o kiedyś je tak wypuściłem tak z ręki, tak żeby one się obyły, tak były tak już kilka dni, no to one takie będą bardziej takie, jakby to powiedzieć, odważne. No bo one trochę im strach nie pozwala, to nowe doświadczenie. One muszą, jak one i tak jak mówiłem, chciałbym im zrobić krzyżak. Zawsze to by było fajniej, bo jakby na krzyżaku były, siadały. Tak myślałem właśnie, że z jednej i z drugiej strony dachu krzyżaki takie porobić, czy nawet nie wiem, czy tam akurat krzyżak, czy w sumie taki. O to fajne. O, jeszcze będzie samiczka pewnie. Jeszcze te gołębie po karmieniu to są i jeszcze trochę ciężkie, i jeszcze takie, te ostatnie lotko takie już patrzą do góry, ale tutaj tego Budapeszta nie widać. To jeszcze ostatnie lotko jeszcze takie króciutkie jest. One tak zerkają, ale to chyba nic nie wypatrzą, bo to jeszcze jak coś, to będą wieczorem te gołębie. Znaczy ten Budapeszt. No i wieczorem trzeba będzie je przeliczyć, czy nie ma jakichś strat. I najważniejsze to, bo teraz wychodzą, mają klawisze podniesione, ramki są podniesione. Takie fajne. Ogólnie takie, moim zdaniem, zobaczymy jak tego. Niech się oswoją troszeczkę i ty mi tu nie zlatuj. Oj, się nauczą na ziemię zlatywać, będzie niedobrze. Nie chcę, żeby mi pod wojlerę wchodziły, bo nie wiem, czy nie będę musiał tutaj właśnie zagrodzić, żeby one nie wchodziły im pod wojlerę, bo nie chcę, żeby gołębie w ogóle zlatywały na ziemię.
Będą gołębie tylko i wyłącznie, żeby powiedzmy znały tylko dach, górę i gołębnik, żeby nie, po to jest ten system klawiszy zrobiony, żeby one, bo teraz jeszcze jest ciężko, bo one dopiero jak się zacznie karmienie na łyżkę, no to wtedy można coś z tymi gołębiami będzie zrobić. W momencie jak są na pełnym karmniku i takie maluchy, no to jeszcze nie mogą przechodzić na łyżkę, a jedynie w ten sposób można te gołębie czegokolwiek nauczyć. A jak się je nauczy, no to wtedy takie będzie z nich pociecha. Bo jednak młode gołębie fajnie się uczy, tylko że chwilę czasu im po prostu trzeba poświęcić. Ten się uparł i chce zlatywać cały czas na ziemię. Muszę tak samo, no nie wiem, najwyżej kupię takie właśnie takie panele z ogrodzenia i obgrodzę tutaj dookoła, żeby nie można było wchodzić pod gołębnik. No, bo tak jak mówiłem, no wchodzi się, tam się przesypuje, to nie wiadomo jakie to ziarno jest. Także lepiej, żeby pod gołębnikiem nie chodziły. To jest takie. Ale nie, bo dzisiaj na Budapeszta jakby były gołębie już, czy Budapeszta, czy się uparł. Czy pauzuje. Niektóre się nauczą właśnie zlatywania, no i przede wszystkim one chcą zlecieć tutaj do wojlery. I zlatują na ziemię, z ziemi już prosto pod tą wojlerę i no i się no, niedobrze. Ale o, powiedzmy, że dziś pierwszy, jutro będą miały od rana tak samo otwarte. Rano już zawczasu już pootwieram, bo tu dzisiaj w sumie troszeczkę późno. Tak żeby one się jak najbardziej dostały takiego obycia i będziemy później powolutku już co któregoś, jak już się tak już powiedzmy już się przyzwyczają, bo siedzą na tym dachu, to już będzie można, im po prostu już coś z nimi potrenować. A tak jak mówiłem, do końca tygodnia zobaczymy jak one będą się zachowywać. Ja mówię, coraz więcej tych gołębi schodzi, teraz będą następne, o już są w sumie w karmniku te Budapeszty małe. No to już może w niedzielę je przełożę. Tak zerkam cały czas do góry, ale tego Budapeszty nie ma. No i nie wiadomo gdzie jest. Dobra, ja składam te obrączki. Pozdrawiam jak zwykle wszystkich, zapraszam na kolejne filmy. No i teraz będą takie właśnie filmy z typowo z lotów i żeby zobaczymy, które gołębie się nadają.
Niektóre się tak zrywają. Jeszcze tak się do końca takiej nie ma decyzji, no ale może tak samo za gołębnikiem by taki też był dobry taki krzyżak zrobić za gołębnikiem, żeby one mogły się podrywać. Bo chciałem na wschód, na zachód, no różnie to wieje, ale wschód, zachód, no z południa też. Z południa teraz to wiatry są z każdej strony, żeby mogły sobie tutaj coś polatać, poćwiczyć. A tam może tam na bardziej tutaj, bo chciałem tutaj na samym szczycie mocowanie zrobić tej rury do krzyżaka, a tam już na otwartej przestrzeni, no nieraz te wiatry, tak jak tego, no to trzeba mocno to dobrze zabezpieczyć, żeby to się utrzymało, bo te wichury są straszne. Także jeszcze nad tym trzeba się mocno zastanowić. Jak będzie chwila czasu, no to tam stary z kawerkotów z młodziakiem jednym. Także pozdrawiam. To już dziś piątek, piąteczek, piątunio. Także udanego weekendu i trzymajcie się, na razie, cześć.